Dzień dobry moi drodzy, z Wami Krystyna Drogobiecka i dzisiaj Państwu przedstawię ofertę z rynku pierwotnego w regionie Almeria. Almeria w języku arabskim oznacza wieżę obserwacyjną. To właśnie od tego słowa pochodzi nazwa miasta, w którym sezon turystyczny trwa praktycznie przez cały rok. Ale dzisiaj prezentuję Państwu prowincję Almerii San Juan de los Toreros, a dokładnie duży kompleks położony w tym przepięknym miejscu, który jest prawdziwą perełką dzięki swojej nadmorskiej promenadzie o długości prawie dwóch kilometrów. Dzisiaj z Wami zobaczymy ogromny kompleks, który posiada własne centrum handlowe. Posiadamy także dużo zieleni, niedaleko jest morze, bardzo blisko, na piechotę. Oraz e, kompleks posiada place zabaw, sporo basenów. No a właśnie, chodźmy, zobaczymy. Powody, by zakochać się w tą urbanizację, są nieskończone. Oferta sportowa jest szeroka. Dla miłośników golfa w pobliżu znajdują się pola golfowe. Fani żeglarstwa mają niedaleko do dyspozycji przystanie oraz centra naukowe, którym umożliwiają nurkowanie i pływanie z fajką. Dzięki średnio trzystu dwudziestu pięciu słonecznym dniom w roku ta śródziemnomorska miejscowość jest idylistycznym miejscem, by korzystać z różnych plaż, takich jak Playa de los Nardos lub Playa de la Entrevista. Ten kompleks mieszkaniowy przyciąga wysokiej jakości turystyki i rodziny, które osiedlają się w tym miasteczku, by je wzbogacać i cieszyć się spokojem. Niektóre etapy kompleksu oferują widok z pierwszej linii brzegowej, z tarasów lub ogrodów przynależących do mieszkań. Domy w sercu urbanizacji są otoczone uprzywilejowanym środowiskiem naturalnym i charakterystycznym krajobrazem pustynnym Almerii.
Mamy do zaoferowania piękne kilkapokojowe mieszkanie o nowoczesnym wystroju. To przestronne mieszkanie składa się z dwóch sypialni, dwóch łazienek, salonu, w pełni wyposażonej kuchni oraz balkonu lub tarasu z widokiem na okolice. Wnętrze mieszkania jest jasne i eleganckie, ozdobione w neutralnej kolorystyce, która doda przytulności i świeżości. Oprócz tego w pobliżu znajdują się również sklepy, restauracje, bary i inne udogodnienia, które umożliwiają łatwe codzienne funkcjonowanie. To mieszkanie w nowoczesnym kompleksie, niedaleko od morza, jest doskonałą propozycją dla osób poszukujących komfortowego i stylowego miejsca do zamieszkania lub spędzania wakacji w Hiszpanii. Części wspólne wszystkich etapów kompleksu oferują dostęp do basenów, jacuzzi, strefy zabaw dla dzieci, głównego placu, terenów zielonych obsadzonych roślinnością, a także do rekreacyjnych stawów, a to wszystko w wyjątkowym środowisku naturalnym na wybrzeżu Morza Śródziemnego. Ceny w danej urbanizacji zaczynają się od stu trzydziestu tysięcy euro do dwustu pięćdziesięciu tysięcy euro. Oczywiście wszystko i wszystkie pytania można zadawać w direct albo zadzwonić do mnie. Z Wami była Krystyna Drogobiecka. Zobaczymy się w słonecznej Hiszpanii.